Cześć, witam was, ja jestem Mist, a to jest kolejny filmik, w którym pokażę wam, w jaki sposób zainstalować mod Pixelmon do Minecrafta. Jest to dosyć proste, natomiast wiem, że ludzie mogą mieć z tym problemy, dlatego postanowiłem zrobić taki filmik. Od czego zaczynamy? Cóż, trzeba najpierw włączyć sobie start i wpisać procent app data procent. Tak jak tutaj. I klikamy następnie Enter. Także otwieramy sobie .minecraft i tutaj powinniśmy sobie stąd usunąć wszystkie mody, które mogą potencjalnie szkodzić modowi Pixelmon, także mogą mu przeszkadzać, więc zaleca się je usunąć. Co robimy następnie? Następnie otwieramy sobie plik Minecraft Forge i klikamy Install Client. I OK. To powinno zająć sekundy. Po zainstalowaniu Minecraft Forge wchodzimy sobie z powrotem w nasz folder .minecraft, a więc wpisujemy appdata w start menu i wchodzimy w .minecraft i przeciągamy sobie wypakowane z folderu Pixelmon 2.3.1 install pliki, a raczej foldery database oraz mods. Przeciągamy je tutaj. Ja już nie będę tego robił, bo już je tutaj mam. Jak widzicie, jest mods oraz database. Także ja tego nie będę przeciągał. Jak już to zrobiliśmy, to możemy sobie zamknąć. Następnie otwieramy Minecraft, uruchom i z zakładki profile wybieramy sobie Forge, a więc to, co zainstalowaliśmy już wcześniej. Klikamy Play. I jak widzimy, tutaj się nam pojawiło, że mamy załadowane różne mody, więc wchodzimy sobie dla testów single player, nowy świat i zaraz zobaczymy, czy wszystko poprawnie działa. Jak widzicie, wszystko działa jak należy, mamy do wyboru 4 różne startery. I właściwie nie będę wam w tym odcinku pokazywał, w jaki sposób się gra w ten mod, dlatego że sam jeszcze nie do końca mam to ogarnięte, ale chciałem zrobić jakiś filmik, więc zrobiłem tutorial. Tak, moim zwyczajem, więc do zobaczenia później. Następnym razem postaram się wam pokazać, o co chodzi w modzie, a jeśli nie, no to może wam pokażę jakieś ciekawostki lub zrobię z tego serię, jak sobie gram. Więc do zobaczenia, właśnie nauczyliście się, jak grać w mod Pixelmon, a raczej jak go zainstalować.